A przychodzą wam do głowy teraz takie historie, że się brało na ślub na siłę kogoś, żeby tylko nie pójść solo, albo żeby...
Nie.
Tak. Ja zostałam zaproszona jako,
A, tak, dobra, nie, myślałem, że do ślubu.
Nie, nie do ślubu.
jako osoby, towa- ja byłam osobą towarzyszącą paru osób, kolegów.
<laughs> Na wesele.
Bo przecież nie wypada nawet nie to, że nie pójść samodzielnie, to jeszcze pokazać innym, że, że jestem solo.
Tak. Mhm, mhm.
Jak byłem młodszy, to bywały takie miesiące, kiedy nie miałem wolnego weekendu. Byłem
Czyli dobrze
Ty to
takim, takim
tańczysz.
jesteś, ty to jesteś.
nadwornym, takim nadwornym, nadworną osobą towarzyszącą.
Czyli dla wszystkich pań, które szukają osób...
To się skończyło, to się skończyło, <laughs> to się skończyło.
Aha, to się skończyło. Ale słuchajcie, próbujcie, próbujcie, nie wiadomo, może to się zmienia.
<laughs> Nie, nie, błagam.
Cały czas mówimy o tym, że wszystko się zmienia, ewoluuje.
Błagam, nie próbujcie. Nie, odmawiam, odmawiam już.
A, kokietuję, kokietuję.
A co, nie lubisz już wesel?
Nie znoszę wesel.
Ja też nie. Ale halo, stop. Single, solo, solo. Co z tymi singlami? Oni nie lubią wesel? Może o to chodzi.
Może. I też nie ma w tym nic dziwnego. No co to jest za pomysł? Nie, dobra.
Co to jest za pomysł, żeby...
<laughs> Ja sobie już daruję e, wesela może.
Ale ja byłem raz solo na weselu. I było super.
Na pewno.
Było super, ale byli też moi rodzice, więc się bawiliśmy razem. Nie, to nie, nie
We trójkę w kółeczku. To rzeczywiście.
To było rodzinne wesele i rzeczywiście nie miałem ochoty nikogo brać na siłę.
Był z rodzicami na weselu.
I byłem z rodzicami na weselu.